Ogólnie jest zadyma na Twitchu, w zasadzie związana z Twitchem. Pewnie słyszeliście, że X Q C postanowił sobie przejść, znaczy, no, no czyli no tam dłuższy temat, ale co jest podpisać umowę z Kickiem, więc sporo tam zadymka wokół tego. Chciałem sobie o tym pogadać, bo też pooglądałem parę filmów na ten temat, gdzieś tam jakieś informacji sobie poszukałem, bo miałem iść spać i nagle patrzę, taka informacja, mówię, co jest skład? Znaczy akurat Gucia oglądałem, miałem sobie tam zasypiać i nagle info wleciało i wchodzę na streama X Q C, a tam rzeczywiście wielkie logo Kicka, zapowiedź, znaczy w sensie cały film z zapowiedzią tego, że on tam będzie się pojawiał i mówię, ja pierdzielę, to, to nie jest jakiś bait. No i dzisiaj ta informacja się rozkręciła, New York, New York Times o tym pisał, całą informację ze względu na rekordowy deal, także fajny temat do pogadania na pewno. A wiesz o tym, że Kick ma serwery A W S od Amazona, który jest właścicielem Twitcha, trochę beka. To też jest temat do dyskusji. Dobra, to chuj, przechodzimy sobie od razu do tego tematu. Więc tak, zaczynając od początku, bo może ktoś wie, może nie wie, może się nie interesujecie. Ogólnie jest tak, że wiem, że część osób usłyszy, że tu chodzi o jakiegoś zagranicznego streamera i będzie na zasadzie, a co mnie to obchodzi, że gdyby Gucio podpisał kontrakt na sto milionów z Kickiem, to by was interesowało, ale nie o to chodzi, chodzi o pewien trend i coś, co się zmienia. Być może, być może jesteśmy świadkami, wiecie, ogromnych zmian na rynku streamingowym, gdzie spadnie dominacja Twitcha i rzeczywiście pojawi się gracz, który jest w stanie zrobić jakieś przetasowanie na tym rynku i od jakiegoś czasu, od, w zasadzie od powstania Kicka, no wiele osób upatruje w tej platformie takich możliwości. Znaczy wczoraj tak a propos Gucia to chyba coś mówił, że on za pięć milionów by przeszedł, że jakby pięć milionów mu zaproponowali, to już nawet w trakcie streama mógłby dane podmienić <laughs> w O B S-ie. Także no, to tak wczoraj na streamie. I myślę, że nie żartował. Myślę, że to nie był akurat żart. I teraz tak, ogólnie na Kicka, jeżeli chodzi o polski rynek, to raczej trafiały osoby, które po prostu dostały bana na Twitchu, nie? No tak to wyglądało. Część osób przeszła z Twitcha na Kicka, żeby streamować sobie slotsy, bo przynajmniej na ten moment ta platforma z tego słynie, że jest tam taka możliwość streamowania różnego kontentu hazardowego, plus właścicielem, tak można powiedzieć, tej platformy jest Stake, czyli takie internetowe kasyno ogromne, które zarabia niewyobrażalne sumy pieniędzy, nie? To zresztą wiadomo, i tam chyba też było, że jakiś team w F jeden sponsorują Alfa Romeo, czy jakiś tam. Więc generalnie to są ogromne, niewyobrażalne pieniądze płynące z hazardu. Te pieniądze umożliwiły im kupowanie, bo tak trzeba to nazwać, czy też oferowanie y, bardzo lukratywnych kontraktów dla różnych streamerów z Twitcha. Nie wiem, czy za każdym, ale wydaje mi się, że za każdym razem ten kontrakt wygląda na takiej zasadzie, że jest non-exclusive, czyli jest nieekskluzywny, co oznacza, że streamer, który podpisuje umowę z Kickiem, nadal może streamować na innych platformach, w tym wypadku na Twitchu. I teraz wiele osób zastanawia się, no jak kurwa to jest możliwe, że oni komuś płacą, a ta osoba może sobie w zasadzie dalej streamować na Twitchu. No i tutaj jest właśnie cały haczyk i cały plan Kicka na to, jak wypromować swoją platformę. I teraz idąc przykładem X Q C, W jego przypadku w New York Timesie pojawił się artykuł, z którego wynika, tam było w rozmowie z menadżerem chyba X Q C, jak dobrze tam czytałem, bo to tam było za paywallem, więc widziałem jakieś takie fragmenty, które się przewijały po prostu na Twitterze. W przypadku X Q C jest to kwota, tak jak jest napisane, siedemdziesiąt milionów dolarów, ale są też jakieś dodatkowe, dodatkowe warunki tej umowy, które podbijają tę kwotę do stu milionów, no i generalnie te sto milionów dolarów jest takim odnośnikiem w sieci, jeżeli chodzi o wartość tego kontraktu. Cała akcja tutaj, jeżeli chodzi o X Q C, no to mówimy o kwocie stu milionów dolarów, tak sumarycznie. Również jest to ten nieekskluzywny kontrakt, plus, co jeszcze jest istotne w tym wszystkim, X Q C wczoraj to ogłosił, po prostu prowadząc streama i nagle pojawiła się informacja, wrzucił cały filmik, taki trailer z zapowiedzią swojego przejścia na Kicka, czy też podpisanie umowy z Kickiem. No i teraz wracając do tego konceptu na nieekskluzywne kontrakty, gdzie ktoś mógłby powiedzieć, że no ale jak to, no to płacą mu sto milionów i jeszcze on dalej se może na Twitchu streamować? Tak jak w przypadku było innych twórców, tak samo i tutaj wygląda to w ten sposób, że Kick chce transferować widownię z Twitcha i całe community z Twitcha na Kicka. Żeby to zrobić, potrzebują oczywiście twórców, co teraz kupują, ale potrzeba też na to czasu, aby twórca mógł tych e, widzów przetransferować na nową platformę i ich przyzwyczaić do, e, do nowego miejsca, w którym na co dzień streamuje. Więc wygląda to w ten sposób, że nie wiem, czy dosłownie każdy, ale też chyba ostatnio było tam Hikaru, tak? Miał jakąś umowę z Kickiem i było to dokładnie na tej samej zasadzie. Bo wiecie, w teorii można było tak zrobić, że mówicie, dobra, taki X Q C, tak? Mówi, przechodzę sobie na Kicka, jak chcecie mnie dalej oglądać, to wpadajcie na tę platformę. Ale liczenie na to, że taki jednorazowy komunikat y, przyniesie największy zysk w kontekście transferu ludzi, no jest dosyć naiwne. W związku z czym opcja takiego stopniowego przenoszenia ludzi, że ktoś tam nie słyszał tego komunikatu, jakimś cudem nie dotarła do niego ta wiadomość, y, wchodzi na Twitcha, patrzy, X Q C streamuje, a on mówi, okej, tu postreamowałem, teraz idę na Kicka. I wiecie, stopniowo przenosicie kolejnych ludzi po prostu na nową platformę. No i wczoraj X Q C przeniósł tyle ludzi na Kicka, że aż im wyjebało serwery. X Q C no, mówi na streamie, że nie zamierza się całkowicie przenieść na Kicka. Póki co nie. Oczywiście, że póki co nie zamierza. Oczywiście, że tak, to prawda. Póki co nie zamierza, bo będzie transferował widownię z Twitcha na Kicka. Kicka wywaliło wczoraj przynajmniej. Tam było też jakieś śmieszne liczby podawało, jeżeli chodzi o widzów i tak dalej na streamie X Q C, bo wczoraj już tam streamował. Więc no, <laughs> był straszny burdel. Z tego co słyszałem, bo dzisiaj rano słuchałem rozmowy Asmongolda z Trainwreckiem, czyli Trainwreck to jest taki gościu, który też jest zaangażowany w tworzenie Kicka. Nie wiem, czy on to dokładnie jest współwłaścicielem w papierach, ale wiecie, to jest gość, który współ, współtworzy ten serwis, ogarnia twórców, prowadzi różne rozmowy i tak dalej, więc taka osoba mocno w to zaangażowana. I mówił o tym, że wczoraj sześćset tysięcy nowych osób się zarejestrowało, chyba coś taką liczbę rzucił, jak dobrze, jak dobrze zrozumiałem z ich rozmowy. E, I że mówił, że te dane mogą być jakoś tam zlagowane jeszcze, ponieważ tam no, serwery jeszcze muszą to wszystko nadrobić, ale z sześćset tysięcy osób, więc no to są ogromne liczby, nie? A na razie mówimy Że tak powiem, o jednorazowym strzale, że tak powiem, czyli e, informacji plus e, szybkim streamie, gdzie i tak on do końca się nie udał, no bo, no bo serwery padły. No i teraz idąc dalej w tym całej rozkminie, bo, bo się pojawiają kolejne wątki, czyli już wiemy, że X Q C przenosi się tam stopniowo, żeby transferować swoją publikę, zresztą tak samo jak inni twórcy, którzy podpisali ten deal. Z tego, co mówił też na streamie, nie oglądałem go całego, ale z tego, co ja wyłapałem, to mówił, że chce tam realizować jakieś projekty, że miał w głowie mnóstwo rzeczy, które teraz Kick mu też umożliwia, chyba coś tam wspominał o jakichś podcastach, coś, więc wiecie, może to być bardzo, bardzo gdzieś tam szeroko zakrojona współpraca, ale równie dobrze może to być takie marketingowe pierdolenie, żeby po prostu usprawiedliwić swoje przejście na platformę. Ciekawiła mnie też reakcja ludzi, patrzyłem na czat, jak, jakie będzie przyjęcie tego. Prawda jest taka, że tam były jakieś pojedyncze komentarze związane, że tam pieniądze czy coś, ale przynajmniej w momencie, kiedy ja byłem na tym streamie, na czacie było raczej coś w takiej zasadzie, że spoko, że ludzie tam dopytywali jakieś takie rzeczy pokroju, no co z naszymi subskrypcjami, bla bla bla, no tam troszkę im było szkoda zaangażowania w ten kanał na Twitchu, ale generalnie nie było jakiegoś hejtu na X Q C czy coś w tym stylu, tylko takie na zasadzie, okej, pójdziemy za tobą wszędzie, tak w dużej mierze można powiedzieć, tak uprościć. Więc może to się potem jakoś zmieniło, może coś, może on odpowiada na pytania, może coś przypierdolił, ale w momencie, kiedy ja to oglądałem, raczej był taki odbiór na zasadzie okej, nie było to jakieś super entuzjastyczne, ale było na zasadzie spoko, na pewno nie było jakiegoś hejtu. Wręcz mu gratulowali, tak samo w komentarzach na YouTube. No właśnie, i czemu tak się dzieje? Czemu community, które ma wykonać jakiś wysiłek, przechodząc na inną platformę, z innej niż tej, do której się przyzwyczaili, nagle propsuje twórcę, że on to robi, jednocześnie mając z tyłu głowy świadomość, że chodzi tutaj o ogromny hajs, tak? No, zresztą odkładając na bok mm, wszystkie inne rzeczy. No wiadomo, że w ostatnim czasie Twitch spierdolił sobie reputację. Te ostatnie zapowiedzi zmian i forsowanie systemu, wiecie, jakieś reklam, gdzie tam trzy procent czy ileś tam ekranu może tam zajmować na, na layoutie streama, plus ten zakaz multistreamingu i tak dalej. No generalnie takie ograniczanie twórców sprawiło, że Twitch po prostu jeszcze bardziej sobie spierdolił opinię. No zresztą widzieliście, jeżeli tutaj siedzicie, no to pewnie też słyszeliście o tym, że nawet mister Beast krytykował Twitcha, nie? Więc to, to już tak bardzo, bardzo szeroko poszło. Część twórców, jak na przykład, przepraszam, Asmongold, zapowiedzieli, że jeżeli Twitch podtrzyma tamte warunki związane z reklamami itp., to będą szukać alternatyw, czyli w domyśle prawdopodobnie Kicka, tak? Więc no jest to, że tak powiem, na własne życzenie Twitcha, który od dłuższego czasu nie potrafił zadbać o swoich twórców i moim zdaniem z pozycji monopolisty nie dostrzegał zmian na rynku. Może też nie docenili Kicka, nie? Może też tak jest. Zresztą wiele osób innych też nie doceniło Kicka i mówili na początku, że to zniknie po tygodniu, potem po miesiącu, teraz mijają kolejne miesiące, oni kupują twórców, no to porównują do kolejnych jakichś tam platform. Ja myślę, że tutaj trochę scenariusz będzie inny, głównie dlatego, że widzę, w jakich twórców oni inwestują, nie? To, to nie jest jakieś takie losowe na zasadzie spójrzmy w tabelkę, zresztą Trainwreck o tym wielokrotnie mówił, że oni po prostu bardzo mocno analizują, kto ma community, kto rzeczywiście jest sensowny, żeby mu zapłacić i wtedy w to inwestują, no i jak widać mają ogromne pieniądze.
To jeszcze odnośnie tych, odnośnie tego kontraktu, to ludzie to bodajże porównywali, że X Q C, bo to jest kontrakt w ogóle na dwa lata, tego chyba nie wspomniałem, to jest kontrakt na dwa lata, czyli tam plus minus pięćdziesiąt milionów dolarów rocznie. No, że jest to ogromna liczba i było o jakimś graczu z N B A, poprawcie mnie, jeśli się mylę, ale chyba chodziło o LeBron Jamesa, który miał kontrakt na dziewięćdziesiąt siedem milionów bodajże. I no tutaj X Q C na sto, nie? Także... <laughs> Także rozumiecie, w jaką sferę influencingu, w jaką sferę pieniędzy, w jaką sferę takich, wiecie, przepływów i możliwości w ogóle tutaj wchodzimy, nie? To chyba Ludwik robił materiał, że chciał odejść z Twitcha i napisał, co mu zaoferują, by został, to go olali. Ta, ja widziałem, czekajcie, kurwa, ja to znajdę. W ogóle Opera G X. <laughs> Był ich komentarz, że te, tutaj była informacja z Dexerto, że właśnie X Q C podpisał kontrakt na sto milionów i Opera G X napisała, że zgodnie z raportem Twitch postanowił wysłać kontrofertę i zaoferować dwa gift karty na iTunesa, żeby <laughs> żeby przebić ofertę. <laughs> Breaking. <laughs> Także no ogólnie jaja sobie ludzie robią, różne marki i tak dalej, no bo widać totalne zagubienie Twitcha, który w tym momencie, postawmy się w roli Twitcha. Co oni mogą zrobić, nie? Bo taktyka Kicka jest bardzo cwana. Czyli twórca mówi, siema, chcę dalej streamować sobie na Twitchu, ale będę też streamował na Kick. Twitch plus, znaczy inaczej, plus poprzednie działania Twitcha, które spierdoliły im opinię, teraz mają, bardzo muszą uważać. Jednocześnie Twitch ma świadomość, że to jest transfer widzów, czyli w finale no, mają zostać wydymani, że tak powiem, jako platforma. I teraz tak, załóżmy, że Twitch banuje X Q C. No jest afera na cały internet, cała społeczność staje po jego stronie, uważa go za poszkodowanego, Twitch jest tym złym i tym bardziej społeczność X Q C i też prawdopodobnie innych twórców wkurwionych na sytuację, plus też inni twórcy sprowokowani tą sytuacją, traktując ją jako pretekst do przeniesienia się również na Kicka, podejmują działanie. Co to oznacza dla Twitcha? Przejebane. Z drugiej strony Twitch, nie robiąc nic, pozwala na ten transfer, zgadza się, w sensie transfer widzów, zgadza się na to, co się dzieje i no, w dłuższej perspektywie, gdyby to miało tak wyglądać, no też ma przejebane nadal. Więc nie bardzo widzę tutaj jakieś sensowne wyjście Twitcha. W teorii ktoś mógł powiedzieć, że powinni się bić o twórców, tak? Czyli wychodzi z jakimiś kontrofertami, ale to nie do końca jest możliwe, no bo raz, że oni już zwykle mają podpisane jakieś umowy, no i wtedy ciężko je zerwać, tak się domyślam, że to nie jest jakieś coś na zasadzie, że X Q C nagle mówi, dobra, wiecie co, rozmyśliłem się, kick, sorry, wracam, bo Twitch mi zaproponował więcej. Plus jest to, jakby to powiedzieć, no wydaje się to abstrakcyjne, że Twitch na przykład by zaproponował, nie wiem, sto dwadzieścia milionów dolarów, nie, dla X Q C, ale zostań ekskluzywnie tylko u nas. Rozumiecie, bo to już wchodzimy w takie kwoty. No byłoby to dziwne. Jedyne wyjście Twitch T V to jest zmiana polityki i podejścia do twórców i widzów. Tylko pytanie, czy nie jest już za późno, wiesz? Ja ci powiem tak, znaczy mo- możecie mnie poprawić, nie? Ale tak mam wrażenie z mojej obserwacji Twitcha, że generalnie streamerzy są leniwi. Tutaj, żeby dobrze mnie zrozumieć, nie mówię leniwi w kontekście pracy, tylko mówię leniwi w kontekście takim biznesowym, że Nawet jeżeli ktoś by im gdzieś tam na jakiejś platformie byłyby trochę lepsze warunki, to tak dla trochę lepszych warunków to by się nikomu nie chciało tego zmieniać, nie? Czyli to by było na takiej zasadzie, że no w teorii bym mógł, ale tutaj mam już widownię, mam cały ten swój ekosystem wokół tego, nie chcę mi się tego zmieniać, tam jakieś deale już zaplanowane, coś tam. Generalnie dla trochę lepiej nikomu się nie chce zmieniać. Natomiast w tym momencie, gdy twórcy raczej albo w dużej części są wkurwieni na Twitcha i jeszcze mało tego, ktoś przychodzi do nich i mówi im: siema, ja rozwiążę twój problem, dam ci inną platformę i jeszcze ci za to zapłacę, no to wiesz, mocno się zapala lampka i w, czy w tym momencie działanie Twitcha na zasadzie siema, my tutaj jesteśmy dla twórców, tak, damy wam większą wolność, bla bla bla, czy to w tym momencie odwróci losy i decyzję takiego twórcy? No nie wydaje mi się. Uważam, że to jest po prostu za późno, że albo na bieżąco dobrze traktujesz swoich twórców i oni nie mają powodu szukać alternatywy, a nawet jak się pojawia, to mają bardzo duży dylemat, czy to robić, albo jak już się dzieje ta sytuacja, to już jest za późno i musisz kombinować inaczej, przy czym szczerze, nie wiem, co mógłby teraz zrobić Twitch, żeby zatrzymać twórców. Serio, nie wiem, ale sama widownia też jest przyzwyczajona i nie chciałaby zmieniać dobrze działającej platformy dla widzów. I widzisz, tutaj jest kolejne cwane działanie Kicka. Nie mówię, że ono jest moralne, ale jest cwane, że oni bardzo mocno skopiowali Twitcha. Czyli wchodząc tam na stronę, ewidentnie widzisz podobieństwa do Twitcha. To nie jest tak, że musisz się, wiesz, od nowa uczyć interfejsu, do czegoś super przyzwyczajać. Jasne, że technicznie to jeszcze nie jest super, tak? Tak jak zresztą wypierdala tą stronę, to wszyscy o tym wiemy. Ale chodzi mi, że pod kątem takiego cwaniactwa oni to bardzo dobrze rozegrali. I teraz, wiesz, tak samo stworzyli swoją aplikację, wszystko. Czy rzeczywiście dla jakiegoś mm, widza, który no podąża za twórcą, lubi kogoś oglądać, takiego X Q C tam, nie wiem, nie wiem, no ma średnio, ale zwykle jak ja do niego wchodziłem, to siedemdziesiąt tysięcy ludzi ma na streamie. Więc wiesz, wchodzisz sobie do niego i przyzwyczajony jesteś, oglądasz, przy tej liczbie godzin to niemalże z nim żyjesz, bo on napierdala te streamy jak porąbany. Więc przyzwyczajony jesteś do niego, wchodzisz na inną platformę, która wygląda bardzo podobnie, po prostu przeinstalowujesz sobie apkę na telefonie i reszta wygląda tak samo. Czy to tobie coś zmienia? No nie bardzo, nie? Materialiści zawsze pójdą za dolarami, Facebook płacił, każdy wszedł na Facebooka, Kick płaci, pójdą na Kicka. Nie do końca się z tym zgodzę, ponieważ to też kwestia, w jakiej to jest wszystko atmosferze. Jeżeli to jest taka atmosfera, załóżmy, nie, że Twitch super dba o twórców, są tu fajne warunki, dobrze płacą, mówię w takim kontekście rozliczania się z twórcami, wiesz, z, z punktu widzenia na przykład polskiego rynku, no to, że są reklamy, na, na które bardzo często ludzie narzekają, to powiem ci, że tak, rzeczywiście, nie? Wtedy jeżeli ktoś dostaje taką ofertę i przechodzi na inną platformę, no to i widownia może mieć pretensje i ma taki, jest takie generalnie nastawienie negatywne. Zresztą do tej pory, przynajmniej tak jak oglądałem tam The Lorda, to też część osób mu wypominała, mimo że to już nie wiem ile czasu temu było, że właśnie poszedł na Facebook. Ale jeżeli wokół platformy jest atmosfera taka, jaka jest wokół te, jaka teraz jest wokół Twitcha, czyli narzekanie i takie bardzo dużo pretensji i duża krytyka i takie ich działanie totalnie nieprzemyślane, No, no głupota totalna. To jest zupełnie inna atmosfera i publika też wtedy zupełnie inaczej to ocenia. Tam już nie ma wtedy takiego myślenia sprzedałeś się czy coś w tym stylu, tylko takie myślenie, że okej, rozumiem, że to, co się dzieje, cię wkurwia i szukasz alternatywy. Poza tym już oczywiście pomijam różnicę pomiędzy Kickiem i Facebookiem, gdzie Facebook próbował się zaadaptować do streamingu, Kick to jest dosłownie platforma streamingowa wzorowana na Twitchu, nie? Więc jakby to już pomijając te różnice odnośnie samego przyzwyczajenia osoby, to abstrahując od tego. Twitch zawsze był platformą, na której można było mówić, co się chce i o kim się chce. Przepraszam, jebane zmiany polityki na przyjaznej wszystkim środowiskom, teraz nic powiedzieć nie można, bo banują za dosłownie wszystko. Czasem boję się cokolwiek napisać na czacie, żeby bana nie dostać. E, tak, przy czym poprawcie mnie, poprawcie mnie, bo mogę się mylić, ale wydaje mi się, że te wszystkie zmiany i ogólnie ten kierunek działania Twitcha zaczął się od momentu, gdy Amazon przejął Twitcha. I tylko poprawcie mnie, ale wydaje mi się, że to od tego momentu zaczęło bardzo mocno skręcać w tym kierunku. Tak mi się wydaje. A to nie jest kwestia wizerunkowa pod reklamodawców, w sensie bez reklam też ciężko Kickowi może być. Wiecie co? Dzisiaj też właśnie słuchałem tej rozmowy Asmona z Trainwreckiem i Trainwreck mówił o tym, że to też nie jest tak, że oni z Kicka chcą zrobić jakieś takie, wiecie, e, utopijną platformę, gdzie można robić wszystko, mówić wszystko i tak dalej. E, szczególnie tam nawiązywał do hate speech i czegoś jeszcze, już nie pamiętam. E, a jakichś politycznych spraw chyba, coś takiego, coś tam nawiązywał w tym kierunku. Więc mówił, że to też nie, nie jest tak, jak próbują w mediach przedstawić, że to takie, nie wiem, szulernia i jakieś takie totalne dno i odmęty internetu, że też wiadomo, że będą narzucone pewne zasady, natomiast nie chciałby stworzyć czegoś takiego właśnie jak jest na Twitchu, gdzie ludzie się boją odezwać, albo gdzie pewne poglądy są totalnie banowane i przedstawiane są jedyne słuszne. Że próbują znaleźć balans pomiędzy tym, żeby nie było total, totalnego rozpierdolu, że tak powiem, ale też żeby można było sensownie prowadzić dyskusję na różne tematy i że szukają pewnego balansu w regulaminie, żeby to jakoś wszystko ustawić. Nie, nie zmienia to oczywiście faktu, że oni promują tę platformę jako, tako, jako taką giga wolnościową, przynajmniej taki marketing do mnie dociera i zresztą do was chyba też. Natomiast wiecie, ta granica pewnie będzie płynna, nie? Pytanie też jest otwarte na jak inaczej, jak to powiedzieć, jak bardzo Kick stawia na reklamy, nie? To jest, to jest otwarte pytanie. Nie wiem, czy Trainwreck kiedyś się na ten temat wypowiadał, na temat monetyzacji tego serwisu, czy oni stawiają na reklamy, ale mo- być może tam w ogóle nie chodzi o reklamy, tylko o promocję hazardu, nie? Czyli właśnie swojej firmy matki, tutaj no właśnie Zwiżok napisał. Nie sądzę, żeby reklamodawcy ciągnęli do firmy, która kręci się wokół hazardu. Zależy, jaką skalę przyjmiesz, wiesz, bo... Powiem ci tak, jeżeli mówisz o małej skali, no to rzeczywiście firma woli nie ryzykować, ale jeżeli mówisz o ogromnej platformie, która staje się powiedzmy numerem jeden, nie mówię, że teraz tak jest Kickiem, ale wiecie, o co mi chodzi, która generuje przepotężne liczby, to uwierz mi, że wiele firm jest to w stanie przegryźć. To wiele firm mówi, no kurwa niby tam ten, ale no przecież ci twórcy tam są, oni fajny content robią, to co mnie tam chodzi. Więc to zależy od skali. Jak mówimy o dużej skali, to uwierz mi, że, że dużo firm będzie w stanie się tam, będzie w stanie się tam zareklamować.
Mimo takiego czy innego sponsoringu. Plus yy, zwróć uwagę na przykład to, że mm, w sporcie masz przecież tak samo hazard, nie? I jakoś firmy nie mają z tym problemu, że się reklamują na tych samych wydarzeniach, billboardach czy innych rzeczach. Więc nie sądzę, żeby to był akurat jakiś taki warunek. Na ten moment to może tak się wydawać, ponieważ Kick nie jest duży i żadna firma nie chce ryzykować. Znaczy, wiecie o co chodzi, być tą, tą pierwszą, ale serio, to, to jest tylko kwestia rozmiaru Kicka plus tej jednej pierwszej, która przełamie ten, jak to już ruszy ten, ten potok, to już nie ma, nie ma sto, zastopuj. Twitch już stara się reagować, wprowadzając podział przychodów z subskrypcji. To jest y, utopia, znaczy inaczej, widziałem jakieś wyliczenia, jakaś stronka policzyła, ile, ilu twórców łapie się do tego programu i wyszło, że to jest trzy i pół procent, z czego te, w tych trzy i pół procent jest bardzo dużo ogromnych streamerów, takich już wiecie, znanych i generujących duże liczby, którzy już teraz mają ten podział, więc to jest trochę taka zasłona dymna na zasadzie hej, patrzcie, coś robimy. Ale jeżeli chodzi o streamerski plankton, to to nic nie zmienia. Zobacz, ja streamuję sobie tutaj, nie pamiętam, bo teraz wiadomo, nie streamowałem dwa tygodnie. Ale poczekaj, zobaczymy sobie. O, w maju, w maju chyba trochę streamowałem. No i patrz, mam średnią tam tysiąc siedemset widzów, nie? W maju. No tam wiadomo, suby wpadały ten i ja nie łapałbym się do tego programu w ogóle. Mając tysiąc siedemset widzów, nie? I oczywiście to się wydaje, wiadomo, ja nie, nie jestem full-time streamerem i tak dalej, ale ja bym się nie łapał do tego programu, ponieważ w tych subskrypcjach nie wliczają się primy i nie wliczają się subskrypcje z giftów. Tylko i wyłącznie te suche subskrypcje z Twitcha się wliczają. I teraz pytanie, ilu twórców ma tak totalnie suchych subskrypcji? Tam było chyba trzysta pięćdziesiąt, tak? Jeżeli chodzi o, o, ten, o ten limit. Ale pięćdziesiąt procent streamerów to typy, co mają zero widzów, więc tak nie patrz. Okej, ja rozumiem, jasne, ja wiem, że jest wiele osób, które sobie streamują dla siebie i dziewczyny, która go ma w pokoju obok. Ja to rozumiem, ale ja ci pokazuję na przykładzie moim, gdzie mam tysiąc siedemset widzów średnio. Ja rozumiem, że to nie jest jakiś rekord czy coś, ale to jest jakaś liczba, która jest spoko. I ja bym się i tak nie łapał do tego programu. Czyli płatnych subskrypcji w maju miałem sześćdziesiąt dwie. Reszta to były primy i subskrypcje w prezencie. No, także tak to wygląda. Oczywiście ja rozumiem, że ktoś może mieć bardziej zaangażowaną publikę, coś tam, może po prostu być daily streamerem i tak dalej. Ja to wszystko rozumiem, ale naprawdę pytanie, ile osób, chociażby z Polski, łapie się do tego programu. Co ciekawe, na przykład jak oglądałem, to Gucio mówił, że on już ma taki podział. Więc pytanie też w ogóle, ile osób z tych, które mają jakieś sensowne liczby, już teraz funkcjonuje w takich warunkach. Więc komu to coś zmienia? Rozumiecie, o co chodzi? Komu to coś kurwa zmienia tak realnie? Oprócz tego, że właśnie przychodzą jakieś osoby z zewnątrz, ja tu nie mam pretensji, tylko mówię, wiecie, że publicznie to wygląda jakbyś, jakby Twitch, o ale zajebiście, chcą się lepiej dzielić z twórcami, a w finale okazuje się, że to dotyczy kurwa, nie wiem, trzech osób z Polski. Właśnie, i tutaj była jeszcze jedna ważna sprawa, bo którą pominąłem, zanim przeszliśmy do tych wszystkich statystyk. To znaczy taka, że część osób mówiła o tym, że właśnie o firmie A W S, która udostępnia infrastrukturę Kickowi, no i że ta firma należy do Amazona, a jak wiemy, Twitch też należy do Amazona. I teraz jest bardzo ważna sprawa, którą moim zdaniem wiele osób gdzieś tam przegapiło lub troszkę może tak nie do końca biznesowo na to patrzy.
Że to jest tak, że Twitch w tym momencie jest numerem jeden. I oczywiście należy do Amazona. I nagle powstaje Kick, który korzysta z infrastruktury e, Amazona. I teraz pytanie jest w tym takie, dlaczego na przykład Amazon nie zablokowałby Kicka, w sensie, no bo wow, przecież to konkurencja, o Jezu, im się coraz lepiej wiedzie, czemu nie ten? Po pierwsze to tak, nawet gdyby chcieli, to już są podpisane umowy. Dzisiaj też Trainwreck o tym mówił w rozmowie z Asmongoldem, że jest bardzo dużo prawnych obostrzeń, dlaczego oni nie mogliby tego zrobić i musieliby tam płacić jakieś ogromne kary. No coś tam mówił, że wiecie, to nie jest takie proste, że nagle, nie wiem, Amazon mówi, o kurwa, ten Kick się za dobrze rozwija, nie? E, trzeba to zablokować i nagle rozwiązują umowy i tak dalej. No nikt nie jest taki głupi, nie? Zresztą no możecie się domyślać, że jak taka firma jak Stake generująca psz, olbrzymie pieniądze, no to raczej mają hajs na adwokatów i prawników, którzy są w stanie stworzyć fajną umowę, nie? No umówmy się, że dają radę, stać ich na to. Więc tutaj ta opcja odpada. A druga sprawa jest przede wszystkim taka, że Amazon jest w zajebistej pozycji, ponieważ niezależnie kto przetrwa tę batalię, oni i tak są w kluczowej pozycji dostarczającej infrastrukturę, nie? Więc to jest trochę tak jak z kosmetykami, że jak spojrzycie sobie po całym łańcuszku, kto produkuje różne kosmetyki i marki, to oglądając reklamy macie wrażenie, że te firmy ze sobą konkurują, nie? Że są różne marki, one mają różne targety, tam w teorii podobne produkty wydają i tak dalej. Pod troszkę innym marketingiem, żeby dotrzeć do innej grupy docelowej, ale generalnie. Ale jak tak pójdziecie po tym łańcuszku, to się okazuje, że to jedno wielkie korpo produkuje, które jest odpowiedzialne za kilka mniejszych marek, które znacie, nie wiem, z Rossmanna. To jest taka pewna gra i batalia, która z naszego punktu widzenia wydaje się, że jest sensowna, no bo wiadomo, ale z punktu widzenia tych największych graczy, oni są zawsze w pozycji zwycięzcy, bo nieważne kto wygra batalię Kick kontra Twitch, oni i tak są na szczycie. Rozumiecie, o co chodzi? O, to jest fajne, Twitch Tracker, poczekaj, zobaczę sobie subskrypcję. O kurwa, w ogóle jaki udział u Gucia tu subskrypcji z Prime'ów jest. Mm. I to legitne dane są, tak? W sensie ten, to można na tym yy, polegać, tak? To jest... No to tak, u Gucio by się załapał. No dobra, ale kurwa, dobra. Okej. Ale u Gucia w tym momencie jest dużo subskrypcji jeszcze chyba po akcji z żabami. Co nie? Tak mi się wydaje. Eee, więc to na pewno. Paid. No to paid, no to są płatne, tak? Czyli normalnie, takie subskrypcje z wyłączeniem giftów i prime'ów. Dobrze rozumiem, czy nie? Tak, no okej. No to tak, kurwa, multi ile ma. O, ale to zarobas jest. Kurwa, więcej normalnych subów niż z Prime'a. Jak to możliwe w ogóle? Ale <laughs> co śmieszne, ja pierdolę, to w ogóle jest możliwe, że Wysocki by się nie łapał do tego programu. <laughs> E, super. Ale wiecie, my tu mówimy o najpopularniejszych gdzieś tam streamerach na tej platformie i zobaczcie, jak mało, jak ten, os, jakby to powiedzieć, o tych trzystu pięćdziesięciu, nie? Mówimy o topce. Jak mało osób się tego łapie, lepszych subów. I też oczywiście pytanie, ile z tych osób, bo tego w sumie nie wiemy, ile z tych osób, które przełamują te granice, już teraz nie mają takiego podziału.
To jest pytanie. Ile z tych osób już teraz nie ma takich warunków? No, także ja ogólnie uważam, że bardzo dobrze, że Kick się tak rozwija. Wiadomo, ludzie, którzy za tym stoją, można to moralnie różnie oceniać wszystko, ale pod kątem rynku streamerskiego, jeżeli tylko na to spojrzymy, to uważam, że to jest bardzo fajny case i takie, nie wiem, no stymulacja rynku, bo mam wrażenie, że Twitch naprawdę się poczuł jak taki totalny monopolista na zasadzie możemy z wami zrobić wszystko, no bo gdzie pójdziecie, haha. No i nagle ktoś mówi, haha, pójdą na Kicka i nagle Twitch ma takie, o kurwa, Houston, we have problem. Więc bardzo dobrze. Ja osobiście w tym sensie kibicuję Kickowi, żeby stworzył jakąś konkurencję realną dla Twitcha i żeby była po prostu opcja i żeby, żeby po prostu platformy starały się rzeczywiście rozwijać w jakimś sensownym kierunku, a nie tylko forsować swoje idee. Bo tutaj jeszcze co ważne było, to też Asmon o tym mówił, że swego czasu Twitch zapowiadał pewną platformę do organizowania deali dla twórców. Czyli tak na przykład teraz ja jestem w jakiejś agencji i ta agencja załatwia mi różne współprace z jakimiś markami, nie? Czy tam na YouTubie, czy na Twitchu, czy ten. Twitch nagle postanowił stać się troszkę taką agencją i ogarniać deale dla jakichś twórców. Oczywiście <laughs> jakimś prawdopodobnie bardzo korzystnym dla twórcy podziałem środków z tych deali. Wiele osób uważa, że te działanie Twitcha ostatnie, czyli z tym ograniczaniem powierzchni reklamowej na streamach i tak dalej, co, co wzbudziło tyle emocji, że to był po prostu taki wstęp do przejmowania tego rynku i platformy i próby w dalszym, dalszych krokach wprowadzenia tej właśnie platformy do deali. Więc czy tak by było? Ciężko teraz powiedzieć, ponieważ powstał bardzo silny opór i którego teraz też konsekwencje widzimy. Natomiast no ja nie jestem kompletnie fanem tego rozwiązania i uważam, że tym bardziej takie forsowanie przez Twitcha tego typu warunków jest po prostu mega słabe. Ale mimo że gdzieś tam pierwszy atak został odparty, to jak wiemy ze świata polityki i wielkich korporacji, oni się tak łatwo nie poddają i o ile u nas w rządzie na przykład jest tak, że po prostu w nocy powstają jakieś obrady, na które nikt nie przychodzi i wtedy jest coś przepychane i głosowania różne i nagle się dowiadujemy rano, że o kurwa, <laughs> serio? Jak to przeszło w ogóle, co? Żartujesz? Ktoś za tym głosował? To tak samo mam wrażenie, że jest tutaj, że oni się po prostu tak łatwo nie poddadzą i będą forsować to tylko, że mniejszymi krokami. Będzie takie, wiecie, powolne gotowanie żaby. Że teraz próbowali tak na raz to machnąć, na zasadzie dobra, wprowadźmy wszystko, może to łykną i się uda na szybko. Nie udało się, zrobiła się afera, więc teraz będą to robić stopniowo. No i teraz pytanie, czy rzeczywiście dalej będą w to brnąć, bo no tracą tę pozycję monopolisty. Dobra, to co, zamykamy temat X Q C. A, nie, jeszcze ważne. Po tej akcji całej Asmon wrzucił właśnie tweeta, to też duży twórca, nie każdy musi znać, ale ogólnie warto go oglądać. Jak ktoś nie ma problemu z językiem angielskim, to ja na przykład bardzo lubię go oglądać. Jak tam se komentuje różne rzeczy, czasem związane z gamingiem, ale też właśnie wrzucił tweeta na zasadzie hey Kick Streaming, a dzisiaj rozmawiał z Trainwreckiem właśnie. Taki se podcast mini zrobili, różne pytania i tak dalej były związane z tą całym tematem o X Q C. No i coś tam tak dawali do zrozumienia, że Asmon, bar-, jak to kurde powiedzieć, że Asmon od dawna się tym interesuje, całą tą platformą. No i no.